Cześć moi drodzy, tutaj BlueJane, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiałku na moim kanałku i zapraszam na piątą już część przygód wspaniałego Amigo Pancho. Jest! Kolejne podróże naszego wspaniałego bohatera, tym razem po Arktyce i po Peru. O, już czuję, och, w kościach ten zimowy, mroźny klimacik i ten miś polarny. Och, okej, no to play! <laughs> Pierwszy poziomas, o, i samolot, lecimy sobie na Arktykę. Ho, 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 ho. Gwiazdka i paluszek samouczkowy. No super, super, tak, wyczyszczamy, wyczyszczamy naszemu amigo, bohaterowi. Tak, pole, żeby mógł polecieć do góry. A co to jest gwiazdka? Nie mogę w nią kliknąć. O, to zapewne będziemy musieli zebrać ją naszym amigo, ale tam są kolce. Czy ryzykować? No nie wiem, no nie wiem, może spróbuję? O! Udało się, jest! Co prawda musiałam poświęcić jednego balona, ale cóż, udało się, super! Hehe. No to idziemy dalej w takim razie. <laughs> Wiemy, wiemy, że wentylator oznacza śmierć. To już wiemy. O, okej, okej. No to co, jeszcze raz spróbujemy tą gwiazdkę zebrać. O, o! No cóż, zbędny był ten trud. Nie, okej, dobra, nie będę ryzykować. Może wam się uda, moi kochani. Jak mi się uda, to się uda, a jak nie, no to mówi się trudno. Cóż, nie można mieć wszystkiego. A w tym przypadku gwiazdki. O! No i dwójeczka również zaliczona. <laughs> Okej. Super. Muszę rozsunąć teraz te wstrętne, co to są? Belki, które przesuwam, ale z kolcami. Och, nie wiem jak zabrać tą gwiazdkę. Może wam się uda? Wydaje mi się, że ta sytuacja była zbyt niebezpieczna. A tu co się dzieje? O nie, o nie! Armaty, armaty ratunku. Czy zdążę, czy zdążę? O, zdążyłam! Juhu! Cieszę się razem z tobą, mój kochany amigo. I piątasek! O nie, znowu te złowrogie kaktusy! Jak się poubierały! <laughs> Kominiarki mają na głowach, żeby nie można było ich rozpoznać. <laughs> A to co? O, a to ciekawe. I co teraz? I co teraz? O, o! Mogę tym kaktusem je przesuwać! Haha, te w kominiarkach kaktusy. O, do widzenia, do widzenia. To może ciebie też się jakoś uda. Zaraz zobaczymy. No pewnie, że tak. A teraz wracaj z powrotem, bo nasz amigo nie chce mieć bliskiego spotkania z tymi twoimi ostrymi kolcami. No i co? Udało się?
Szóstasek! Juhu! Mogę się pozbyć tej skrzyni. No i co? O! Może zrobię taką szparkę, żeby one bardziej pospadały. O! Nie, nie, amigo! O, udało się. Jest, udało się jakoś tam. Juhu, juhu! Też się razem z tobą niezmiernie cieszę. No i mamy już siódmy levelas i oczywiście naszym wrogiem jest nietoperek, bardzo złowrogi, strzeżący sobie na nas zęby. Tak, jest on niesamowicie opancerzony, ma taki dziwny hełm na głowie. No, jak się go pozbyć? Zdaje się, że musi dostać się do tej klatki, na którym jest kamor. O, i mamy jakiegoś dziwnego ziemniaka z kolcami, który jest chyba kaktusem, ale jak dla mnie to jest jakiś niebieski ziemniak. Okej. I co? O! Hehe, ruszyliśmy go trochę, spłoszył się. Biedaczek, i co teraz? I co teraz? Aha, teraz wywalamy tą skrzynkę i baju, baju! Jesteś w raju! Hehe! Czy uda mi się pozbierać tą gwiazdeczkę? Juhu, niestety nie! No cóż, no cóż, no to w takim razie idziemy dalej. O nie, znowu, znowu armaty! Ratunku, ratunku! A, już chyba wiem. Już chyba wiem, należy je poprzesuwać i pozbyć się armat. Zaraz zobaczę, czy uda mi się tego dokonać. Czy uda mi się to zrobić? Jednej się pozbyłam. O, jaki złom, jak mi przykro. Ale naszemu amigo Pancho nie jest przykro, bo dzięki temu dostaniemy się na samą górę. O, znowu ty, znowu ty, znowu muszę się ciebie jakoś pozbyć. Tylko jak? Tylko jak? No nie wiem. O, i jest kaktus? No i co teraz? No i co teraz? Nie, no to tak nie miało być. O, nie ma przycisku odśwież, więc musiałam tak zrobić. O nie. Zaraz może jakoś tak? O! Tak! No nareszcie, no nareszcie! Nie, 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 no idź tam, idź tam, kolego! O, właśnie, hehe, siedź tam sobie. Teraz się ciebie pozbędę. Do widzenia, do widzenia, kolego! No, nareszcie droga wolna, <laughs> hehe. Tylko jak zabrać tą gwiazdkę? Może też tak trzeba było zrobić, jak z tym kaktusem? Idziemy dalej. Dziesiątka, o nie! Jakie mają teraz ubranka żołnierskie! <laughs> Co by teraz zrobić? Może najpierw te kaktusy? O! O nie! Chyba jednak nie. O! O! Chociaż? Czekajcie. No dalej, amigo! Droga wolna, no możesz lecieć już. Czemu nie mogę w ciebie kliknąć? No co jest? Koleżko! Biedny! Biedny dusi się tamtym ziemniakiem niebieskim z kolcami! To pewnie jakiś toksyczny ziemniak! Ratunku, ratunku, nawet już nie mogę w niego kliknąć. No i co mam w takiej sytuacji zrobić? Zdaje się, że chyba odświeżyć grę. Okej, <laughs> jestem już z powrotem, to znaczy gierka jest z powrotem, bo z wami jestem cały czas. I teraz tak powolutku, tak powolutku, może najpierw z tej strony. O, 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 do widzenia, do widzenia, koleżko. I teraz tutaj. O, powoli, spokojnie. O, a, nasz amigo też krzyczy. Nie no, to tak nie miało być. O nie, o nie. O, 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 też bym krzyczała, jakby na mnie takie ziemniaki z kolcami zaczęły spadać. No może teraz wreszcie się uda. A, no nareszcie, no nareszcie. Jak zebrać tą gwiazdkę? Ktoś mi powie? Juhu! Ale ważne, że zaliczone, chociaż tyle. No i moi drodzy, rozpoczynamy już 11. levelas i ta złowroga, waląca na nas gradem chmura, która oczywiście oznacza dla nas śmierć, jak widzicie, kostek w sombrero to my, niestety. Och, może najpierw pozbędę się tego koła. <laughs> Zaraz coś zakombinujemy. Miejmy nadzieję, że skutecznie. O! Tak, tak. O, zbierzemy gwiazdkę, chociaż może raz mi się uda. Jest! No nareszcie! Nie, nie! Idź tam, idź tam, tam! Nie! Ratunku! Jeszcze raz, jeszcze raz. Okej, nie będę może zbierać tej gwiazdki, bo nic dobrego z tego, jak widać, nie wynika. <laughs> Dam sobie już z nią spokój. Chodź tutaj do nas, no tam dalej, no przesuń się. Koleżko, no idź sobie tam. Idź sobie tam. Nie! Nie, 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 nie. O, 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 właśnie tak. Przelecisz może tam dalej. No, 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 no. O, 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 tak, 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 delikatnie. Delikatnie, żeby nie uszkodzić tego drugiego balona, ostatniego, który nam został. Juhu! I co? Jest! Zaliczony levelas! Moi drodzy, gierka super! Serdecznie wam ją polecam i oczywiście chciałabym was zaprosić do drugiego odcinka z tej gieraski! O tak! Jeśli spodobał wam się filmik bądź też gierka, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, napiszcie mi też w komentarzach, moi kochani, która część naszego dzielnego amigo wam się najbardziej podoba! O tak, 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 tak! Mi się podoba już sam pomysł podróży Amiga Pancha dookoła świata.
Tyle ciekawych miejsc zwiedza nasz bohater podczas swoich podniebnych podróży. Też tak chcę, <laughs> haha. Tak jak teraz jest on na przykład na biegunie północnym z misiami polarnymi. Oj, zimno, brrr, ziu, ziu. Ponadto, choć zagadki są dość podobne w poszczególnych częściach, to w późniejszych poziomach pojawiają się już nieco trudniejsze do przejścia, co pewnie będzie teraz miało miejsce już w drugim odcinku, na nagrywanie którego już nie mogę się doczekać, a więc do usłyszenia w najbliższym czasie. Żegna się z wami BlueJane, cześć!